Starcie pomiędzy Słonecznym Stokiem a Constractem Lubawa. Prowadzenie, ale dosyć skromne konstruktorów. Jednak wkrótce może się zmienić. Raz okazja, gdyby wiedział. Lubawianie. Miasta czeka dzisiaj znaleźć receptę na pokonanie Grzegorza Okuniewskiego. Neme strzela i gol! 3-1. Neme w swoim debiucie w barwach Moksu wpisuje się na listę strzelców. Teraz jednak łatwa strata. Neme, Neme, Neme chyba powinien zdecydować się podać futsalówkę do Tachacka. Się jednak nie stało. Neme raz już pokonał w tym spotkaniu Grzegorza Okuniewskiego. Czy zrobi to po raz drugi? Czy Kolumbijczyk zdobędzie swojego drugiego gola w tym meczu? Neme czy Okuniewski? Neme! Nie ma gola! Trafił w spojenie słupka z poprzeczką, ależ okazja! Neme. Belzyt. Belzyt dogrywa piłkę w pole karne, ale... Neme. Citko, Belzyt, Neme. Neme jest w polu karnym, Neme! Nie wygrał tego pojedynku. Neme. Brakuje skutecznego wykończenia. Cały czas zamknięci w futsalowym zamku konstruktorzy. Citko. Neme dogrywa piłkę w pole karne, ale tam Kożuszkiewicz zagrywa na lewą flankę. Neme, Neme. Przed z piłką w pole karne. Jeszcze uderzenie z dystansu. Nie ma gola. Jedynego gola dla Słonecznych zdobył Neme.